Siema, witam na kanale. Przypominam oczywiście na start o tym, żeby zostawić like, sub, dzwon i tak dalej. No i przypominam, że to nie są żadne porady. Budujemy tutaj fajną społeczność. Zapraszam na odcinki z naszego IKZE, żebyście zobaczyli, co razem wspólnie wybraliśmy ze społecznością i tak dalej. A teraz zapraszam. Jest tutaj taki temat poruszony, sorry, bo jestem też przeziębiony, ale chciałem mieć już coś nagrane do przodu, skoro mamy chwilę wolnego. A no jakby to jest dodatkowe moje zajęcie, taką studia i pracę, jak wiecie. Więc stwierdziłem, że fajne może by było porównanie tego, w co zainwestowałby ChatGPT, czyli można powiedzieć takiej reprezentacji USA, versus w co zainwestowałby DeepSeek, czyli można powiedzieć reprezentant Chin. No i wpisałem im taki prompt, że siema, jest styczeń, masz 4000 zł do dyspozycji, chcę, abyś wskazał mi 4 spółki, w które mogę zainwestować. Powiedz, jak procentowo rozłożyć te pieniądze na 4 wybrane przez ciebie spółki. Sorki. I oba czaty zaproponowały mi coś innego. USA to głównie właśnie spółki z USA, czyli jest 30% proponowane wrzucenie w Nvidia jako lider sztucznej inteligencji, Broadcom też z USA jako chip AI infrastruktura, American Express finansowy blue chip jest tak to nazwane i SoFi fintech z dużym potencjałem. Jak widzicie, tutaj tak się to rozkłada. Kilka lat jeszcze mi napisało, że w dłuższym horyzoncie giełda może być zmienna. No i tutaj zakupione już po cenach, jak sobie sprawdzałem na XTB. W momencie, kiedy to sprawdzałem, takie ceny były, dlatego no idealnie tutaj też nie oddaję tych 1200 zł, ale powiedzmy, że i tak będziemy ostatecznie sprawdzali całkowity zwrot z portfela, a nie tam, czy to kupiłem jedną akcję, czy ile, a tylko mniej więcej równy, postarałem się mieć rozkład taki jak on. Bo po prostu wpisywałem 1200 XTB, cena, liczbę mi pokazało, tylko nie wiem dlaczego akurat 2200. A co zaproponowała mi? Bo wiecie, te spółki, te cztery, prawdopodobnie dwie lub trzy słyszeliście o nich. Co zrobił za to czat z Chin? Myślałem, że poda jakieś chińskie spółki, żeby na chińskiej giełdzie robić coś takiego, bo raz go zapytałem o to, jakby rozłożył dla mnie, jakby zrobić z różnych indeksów na różne giełdy mój własny jakby MSCI World, żeby nie było w nim na przykład jakiejś Kataru i tak dalej, tylko żeby była, nie wiem, Polska, Chiny, Indie, Japonia, Stany i coś takiego. No i tutaj to samo dosłownie mu wkleiłem, tą samą informację i on mi powiedział, nie wiem czemu w sumie powiedział, że jest 2024, ale powiedział, że idziemy w Polskę, idziemy w Polskę mocno i pierwsze co, 30% w CD Projekt, no tak dość spekulacyjnie, ale jest to związane z tą premierą Cyberpunka i Wiedźmina niedługo w przyszłości, więc stwierdza, że 30% dajemy to. Tutaj sieć dyskontowa Pepco stwierdził, że 25%, 1000 zł to jest stabilna rzecz z potencjałem do wzrostu przez otwieranie nowych sklepów i wrażliwość na koszty logistyki, nawet ryzyka, zaznacza. Polski Holding. Szczerze nie wiedziałem o istnieniu takiej spółki, czyli spółka z sektora nieruchomości komercyjnych, biura logistyka może być traktowana jako spółka wartościowa, może być niedowartościowana względem wartości swoich obecnych aktywów dywidendowa. Co jest ciekawe, ona ma wskaźnik cena do zysku 4,5, więc dość tanio, ale nie wiem, jak się ona ma, jest po dużych spadkach, więc ja bym w to nie inwestował osobiście, ale czat tak wybrał, więc kupiłem również to. No i na koniec Bank Millennium 20%. Ja bym ewentualnie to zamienił, bo ta pozycja zdaje mi się bardziej ryzykowna. Ogólnie tutaj pozycja od czata GPT. Są to duże firmy dość kojarzące mi się ze stabilnością, natomiast tutaj DeepSeek mówi tak, pobijamy rynek. No i tutaj oczywiście nie dajcie się zwieść, że to jeszcze GPT, po prostu otworzyłem nowe okienko z tego. Widzicie, tutaj akurat to jest Polska, więc ona jeszcze jest otwarta i tu się coś zmienia. To akurat ja kupiłem nie po takiej cenie, że mam 5% zysku, jak widzicie tutaj jest 0,1% od tego, kiedy my to kupiliśmy. No i dajcie znać, co myślicie o tym pomyśle i czy kontynuować to, czy zapomnieć. Mi się wydaje, że dość ciekawe. Może być takie porównanie w odniesieniu do tego, jak indeks wygląda i jak czaty sobie radzą z inwestowaniem. Czy można im jakkolwiek zaufać. No i pamiętajcie, like, subzone, elo.
Dogrywam drugą część tego, bo stwierdziłem, że w sumie tamto nagrałem w styczniu i teraz dodamy sobie w lutym jeszcze, więc jak widzicie, to jest wynik czatu GPT, ile zrobił po... Nie wiem od kiedy to mamy. Od któregoś tam stycznia. Dostał 4000, spółki omówiłem, Nvidia, Broadcom i tak dalej. Na każdej pozycji wam pokażę, ile 10 lutego jest aktualnie. Nvidia 0,77+, Broadcom 3,32, SoFi minus 16 i 0,02. Tutaj mamy DeepSeek, on w Polskę celował tutaj CD Projekt 11% na minusie, 0,84 Polski Holding, 8,80 Pepco i Bank Millennium 1% i tutaj 6%, a tutaj 3%. I zapytałem ich, siema w lutym, znajdź dane, masz 4000, 4 spółki, rozdziel, mogą się też powtarzać. Na początku on wskazał Nvidia, Broadcom, SoFi Technology i Monday i rozkład, ale DeepSeeka się o to zapytałem i na jakiej bazie on to wybiera i powiedziałem mu, żeby użył aktualnych danych i przeszukał jeszcze internet i zrobił z tego listę. I teraz wybrał Nvidia, Broadcom, AMD i TSMC. Tutaj macie rozkład.
I tego samego, to samo napisałem tutaj siemeczkowi, DeepSeekowi, żeby zrobił. I on wybrał znowu CD Projekt, Kenty, znowu w Polskę idzie, Bank PKO i Mennicę Polską. To były dobre trafy 2 lata temu może. Taki rozkład. I zapytałem go, jak on bierze to i dlaczego z tamtych lat. No i napisał mi ogólnie, że on jest takim modelem AI, że nie ma dostępu do aktualnych danych, musiałbym mu sam ręcznie to wrzucić i on by dopiero coś zdecydował, a nie wrzucę mu raczej dostępu do całej giełdy, więc wybiera tak w dziwny sposób, ale co, no będziemy kontynuować, zobaczymy, jak jego strategia się pokryje. Więc teraz szybka pauza i zaraz dodam kolejne spółki i zobaczymy, jak to wygląda aktualnie. Dobra, jak widzicie, tutaj dorzuciłem to, co zaproponował czat, czyli drugą pozycję na Nvidia. Broadcom też kazał dokupić, więc dokupiłem. TSMC za tam niecałe 1000 wyszło. No i jeszcze AMD za 800. Tak to wygląda na czacie GPT. Przez dopłatę zmniejszyła się strata z tam 3 do 1,5, tutaj tak samo z 6 do 3. I tutaj po wartości znowu kazał CD Projekt dokupić, to już jest. Całą jedną akcję kupiłem, po prostu zaokrągliłem do góry Kenty, PKO i tutaj Mennicę za 800. No i za miesiąc zobaczymy, co znowu poda czat do zakupienia i zobaczymy, jaki ma wynik. Elo.